Jezus ujrzał, jak Natanael zbliżał się do niego i powiedział o nim: patrz, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Boga, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod drzewem figowym? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Jezus zapowiada dzisiaj Natanaelowi w Ewangelii, że zobaczy otwarte niebiosa i aniołów Bożych, którzy wstępują i zstępują na Syna Człowieczego, na człowieka. Tym człowiekiem oczywiście najpierw jest Jezus Chrystus, ale jest nim też każdy z nas. Bodajże najpiękniejsze wytłumaczenie, najpiękniejszą egzegezę tego tekstu ewangelicznego o aniołach wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego dał papież Benedykt w swojej pierwszej encyklice Deus Caritas Est, Bóg jest miłością, gdzie mówi, że ten sen Jakubowy, do którego tu Jezus się odwołuje, o aniołach, którzy właśnie wstępują i zstępują po drabinie na miejsce, gdzie jest człowiek, w sam środek życia ludzkiego, że ten sen o drabinie Jakubowej to jest sen każdego z nas, bo to jest sen o doświadczeniu miłości, która zstępuje, a więc której doznajemy i która wstępuje do Boga, którą dajemy z siebie. Każdy z nas pragnie kochać i być kochanym. Świętujemy dziś Archaniołów Michała, Gabriela, Rafała. Święty Grzegorz Wielki uczy nas, że anioł to jest nazwa posługi, że to są duchy niebieskie i kiedy Bóg je posyła z jakimś zadaniem do ludzi, to wtedy je nazywamy posłańcami, czyli aniołami. Ci, których nazywamy archaniołami, to ci, których Bóg posyła z jakimś szczególnie ważnym zadaniem. Ale zawsze to zadanie, jakie by nie było, na czym by nie polegało, w swojej istocie jest objawianiem miłości Boga, jest przynoszeniem człowiekowi miłości Boga, jest świadczeniem pomocy człowiekowi w tym, żeby on Boga kochał.
I Pan Bóg posyła z tymi szczególnie ważnymi zadaniami w historii zbawienia tych, którzy są Mu najbliżsi, o czym świadczą same ich imiona. Imiona, które objawiają Boga. Mikael, któż jak Bóg? Gabriel, moc Boga. Rafael, Bóg uzdrawia. I te zadania są bardzo różne. One nie zawsze muszą być jakieś nie wiadomo jak wielkie. Święty Michał jest pokazywany przez Biblię i przez tradycję judaizmu i chrześcijaństwa jako ten, który toczy takie wielkie walki w imieniu całego ludu Bożego. Ale Rafał, Rafała spotykamy w Biblii tylko raz, kiedy jest posłany do jednej rodziny, do ślepego Tobiasza starszego i do jego syna Tobiasza młodszego, który wyrusza w podróż. Najważniejszą misją Gabriela było przyjść do dziewczynki z Nazaretu i w zaciszu jej domu przeprowadzić z nią najważniejszą rozmowę w historii kosmosu. Jeśli my jesteśmy blisko Boga, to Bóg nas także będzie posyłał z zadaniami, z misją objawiania Jego miłości. Nie zawsze w jakiś bardzo spektakularny sposób. To jest też zresztą najlepszy sprawdzian tego, czy w naszej modlitwie, w naszej pobożności rzeczywiście jesteśmy blisko Boga. Zobaczyć, czy z tego rodzi się we mnie jakieś pragnienie posługi wobec innych, zaniesienia komuś jeszcze tej dobrej nowiny, Ewangelii o tym, jak bardzo Bóg go kocha. Bo jeśli z mojej modlitwy nie wynika żadna misja, żadne zadanie, to może być tak, że modlę się do samego siebie, do swojego dobrego samopoczucia. I to nie muszą być wielkie, spektakularne rzeczy, które będziemy robić, do których poczujemy się wezwani. To mogą być rzeczy niewidoczne ludzkim okiem, niezauważalne dla innych wręcz, ale nie mniej ważne. Dajmy się Panu Bogu posyłać, jak archaniołowie, niech to posłanie wynika z naszej bliskości z Nim, także w tej Eucharystii. Amen.